Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest dwudziesty piąty odcinek Fajterkowa, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś między innymi o niedawnym Tekken Talk, na którym dowiedzieliśmy się o przyszłości Tekkena osiem, zwiastunie Eddiego oraz zwiastunie Aby w Guilty Gear Strive. Zapraszam!
You win.
Wracam po przerwie, więc pora trochę nadrobić. Blisko dwa tygodnie temu poznaliśmy turnieje, które wejdą w skład Tekken World Tour, zarówno Mastery, jak i Challengery. I tak, jeśli chodzi o Mastery, no to wiadomo, że będzie Master Plus Evo Japan pod koniec kwietnia. Dalej mamy Paradise Game Battle, Wybrzeże Kości Słoniowej, osiemnastego dziewiętnastego maja. Tydzień później Combo Breaker w Stanach Zjednoczonych. W pierwszym tygodniu czerwca Battle Arena Melbourne, w Australii oczywiście. Znowu tydzień później A T L Super Tournament, to już Korea Południowa. Ostatni weekend czerwca to C E O w Stanach Zjednoczonych. trzynastego czternastego lipca we Francji, oczywiście Mix-Up. Tydzień później Evo w Stanach Zjednoczonych, jest to Master Plus. Od szesnastego do osiemnastego sierpnia będzie rozgrywany turniej V S Fighting w Wielkiej Brytanii. Z kolei na przełomie sierpnia i września w Zjednoczonych Emiratach Arabskich Emirates Showdown dwa tysiące dwudziesty czwarty. siódmego września, czyli jednodniowy turniej w Boliwii Punishment trzy. Natomiast ostatnim masterem Tekken World Tour w tym roku będzie październikowy Tiger Uppercut w Tajlandii, piątego szóstego października. Mastery, dla przypomnienia, to turnieje, na których będzie można zdobyć najwięcej punktów spośród wszystkich turniejów T W T, no ale będą też challengery i wśród nich znajdziemy już dwudziestego kwietnia, czyli już za chwilę, w Kanadzie Electric Clash dwa tysiące dwudziesty czwarty. Potem czwartego piątego maja, czyli dla nas zwieńczenie majówki, turniej w Brazylii trzy F Fight for the Future. jedenastego dwunastego maja w Belgii Brussels Challenge. Na przełomie maja oraz czerwca w Stanach Zjednoczonych DreamHack Dallas. piętnastego czerwca, czyli znowu jednodniowy turniej i znowu Ameryka Południowa, tym razem Chile i tam będzie Hado Fight Festival. dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego czerwca we Włoszech Only the Best. trzynastego czternastego lipca w Nowej Zelandii Second Wind. Ostatni weekend lipca z kolei to F V Major w Malezji.
Pierwszy weekend sierpnia w Niemczech Crossover. Tydzień później Mooring w Madagaskarze. trzynastego piętnastego września U F A, czyli Ultimate Fighting Arena we Francji. czternastego piętnastego września Thunderstruck w Meksyku. dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego września, ależ ten wrzesień jest napakowany, Clash of the Olympians w Grecji i w ten sam weekend, co jest raczej rzadkością, Cape Town Showdown w R P A. Tak prezentuje się lista turniejów T W T Rank Master oraz Challenger. Każdy może zgłosić swój turniej, żeby był to turniej T W T. Będzie to wtedy turniej rangi Dojo, zależnie od tego, ile będzie osób, będzie to inny tier. I już wiemy, że niektórzy organizatorzy w Polsce szykują się do tego, żeby właśnie turnieje T W T organizować. Pierwszy, z tego co się orientuję, odbędzie się w Poznaniu dwudziestego siódmego kwietnia. Także link oczywiście znajdziecie w opisie. Ja tam się tym razem nie wybieram, z racji tego, że ta data niestety pokrywa się z Evo Japan, które planuję restreamować.
You win.
Pozostajemy w temacie Tekkena osiem. Wczoraj odbył się Tekken Talk, na którym dowiedzieliśmy się więcej na temat tego, czego możemy się spodziewać w najbliższych miesiącach. I tak, twórcy poinformowali nas, że Tekken osiem sprzedał już dwa miliony kopii i zrobił to szybciej niż Tekken siedem. Twórcy wciąż zajmują się banowaniem kont, które naruszają eulę. Wśród naruszeń znajdziemy celowe rozłączanie się, czyli rage quity, cheatowanie i używanie celowo błędów gry, boostowanie rang, niepoprawne zachowanie w grze i na czacie, personalizację i nazwy graczy. Jeśli chodzi o tę personalizację, no to tutaj podejrzewam, że może jakieś niecenzuralne, tak to nazwijmy, stroje niektórzy robią i do tego dochodzą te zgliczowane kustomizacje, o których niedawno mówiłem. Tam jest, zdaje się, tak, że nie trzeba używać cheatów, tylko wystarczy pod odpowiednim kątem niektóre przedmioty zmniejszyć lub zwiększyć i one się tak trochę gliczują i wyglądają jako bardzo duże, co sprawia, że zasłaniają dużą część ekranu. Poza tym mamy też trochę zmian balansowych, na przykład Azuceny W R trzy dwa zostanie znerfione w ten sposób, że drugi cios nie wyjdzie, jeśli pierwszy cios nie trafi bądź nie zostanie zablokowany, czyli po prostu drugi cios na whiffie nie zostanie w ogóle wykonany. Do tej pory bardzo dużo osób narzekało na ten cios i słusznie, bo jest to cios bardzo mocny i żeby na niego grać, należało wysidestepować pierwszy cios i potem kucnąć pod drugim.
Teraz, żeby walczyć na Azucenę, która nadużywa właśnie W R trzy dwa, będzie można po prostu zrobić sidestep w lewo i kiedy wysidestepujemy właśnie ten pierwszy cios, drugi nie wyjdzie i będzie można ją zwhifpunishować. Idąc dalej. Ogłoszona została nowa funkcja przepustka bojowa Tekken. Pozwoli ona na zwiększenie poziomu dzięki dziennym i tygodniowym wyzwaniom. Zdobędziemy w ten sposób dodatkowe elementy do personalizacji. To są, to jest coś, na co wiele osób zwracało uwagę, że fajnie, gdyby w Tekkenie coś takiego było, żeby zmotywować graczy do powracania do gry właśnie raz na kilka dni, czy wręcz codziennie, więc będzie można sobie robić te challenge. Jeszcze chyba nie wiemy, jak one będą wyglądały, no ale na pewno twórcy się do tego odpowiednio przygotowali. W sklepie znajdą się też nowe przedmioty i będą to na przykład cybernetyczne paczki, stary strój Yoshimitsu czy awatar Eddiego. I teraz ważna informacja dla tych osób, które lubią kustomizację, a może przespały ostatnie kilka tygodni. W grze jest trochę strojów darmowych, w zasadzie nie strojów, co raczej elementów i one niedługo nie będą już dostępne, więc jeśli chcecie swoje postacie poprzebierać, no to odpalcie grę i dodajcie sobie powiedzmy do biblioteki te elementy, które są za darmo, bo potem nie będziecie już mieli do tego okazji. Dowiedzieliśmy się też, że Eddy trafi do gry we wtorek w nocy polskiego czasu, w zasadzie z poniedziałku na wtorek, tak, drugiego kwietnia. W Stanach Zjednoczonych będzie to wciąż poniedziałek pierwszego kwietnia, natomiast w Japonii będzie to poranek drugiego kwietnia. Osoby, które zakupiły sobie przepustkę, czy mają wersję odpowiednią właśnie Tekkena, będą mogły zagrać o tej porze. Natomiast wszyscy inni Eddiego odblokują siedemdziesiąt dwie godziny później. To jest taki wczesny dostęp. Zobaczyliśmy też zwiastun Eddiego, natomiast jego postaram się przeanalizować, czy popatrzeć, co tam się dzieje w osobnym materiale, żeby już w tym fighterkowie nie pakować właśnie analiz zwiastunów postaci. Do tej pory przepustka postaci pierwszego roku nie była dostępna osobno. Należało odpowiednią wersję gry kupić, czy też podstawkę zupgrade'ować, no ale niedługo będzie można kupić już właśnie tę przepustkę, która da nam dostęp do wszystkich czterech postaci w tym sezonie. Niestety nie wiemy jeszcze, jakie to będą poza Eddy.
You win.
Do Guilty Gear Strive wróciła postać Aby. Zmieniła się trochę, dlatego że wcześniej miała inny kolor włosów, teraz ma taki zielonkawy, dość popularny, czasem go też widzę, jak ludzie mają na ulicy. A B A to jest postać, która po raz pierwszy pojawiła się w Guilty Gearze w Guilty Gear Iska, który był takim no powiedzmy, spin-offem. Jej imię pochodzi od tego, że mamy grupy krwi A oraz B. Tutaj zero akurat nie jest częścią jej imienia, no bo ona ma także używa krwi w swoim gameplayu. A B A jest już dostępna, więc jeśli lubicie Guilty Gear, lubicie tę postać, to podejrzewam, że nie jest to dla Was żaden news, tylko już nią gracie.
You win.
Kilka tygodni temu informowałem, że Dragon Ball Fighterz dostał właśnie rollback. I niedawno twórcy zapowiedzieli, że zdają sobie sprawę z problemów, jakie są z tym rollbackiem i będą pracować nad poprawkami. A jak wyglądają obecne problemy, no to ja Wam pokażę na klipie, który za chwilkę obejrzycie. Myślę, że to, co zobaczycie, powie Wam więcej, niż ja bym Wam opowiedział.
No rollback on the caps. Wait, the T-pose. Wait, it changes poses. Wait, there's three Gohans. <laughs> No, there's four go. No, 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 no. There's no way. There's actually no way. There's five Gohans. One, two, three. Nah. Nah, there's no way. Wait, does that one stay too? Nah, somebody please clip this. No. Nah, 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 nah.
Twelve seconds later.
You win.
Pozostając w klimatach Dragon Ballowych, zobaczyliśmy nowy zwiastun Dragon Ball Sparking Zero, na którym mamy trochę gameplayu. Jest tam gameplay, który znamy z gier serii Dragon Ball Budokai Tenkaichi. Są też pewne nowe elementy, ale jest to przede wszystkim taki klasyczny właśnie gameplay, który znamy jeszcze z czasów PlayStation dwa, czyli kilku ładnych lat temu. Dodatkowo poznaliśmy listę kilku nowych postaci, które trafią do gry i tutaj wykorzystam notatki, które mam. Będą to Burter, to jest postać, którą znamy z Dragon Ball Z z Ginyu Force, ten niebieski gość. Dyspo, tutaj z kolei Dragon Ball Super, to jest ta postać, która brała udział w Tournament of Power i była bardzo szybka. Hit, no to jedna z bardziej popularnych postaci z Dragon Ball Super. On się pojawił w pierwszym turnieju w Dragon Ball Super Właśnie Jace, kolejna postać z Ginyu Force, ten niższy czerwony gość. Kakunsa to jest moim zdaniem największe zaskoczenie, to jest raczej postać mało popularna. Jest to wojowniczka z bodajże drugiego uniwersum, która brała udział w Tournament of Power. To jest jedna z tych postaci, która walczyła u boku chyba dużo bardziej popularnej Ribrianne. Dalej mamy Master Roshiego, czyli genialnego żółwia Nanasze w wersji maksymalna moc. Nappa. To jest postać, która dość szybko została pokonana, sorry, spoiler, z Dragon Ball Z, e, przez Goku, jak tylko pojawił się e, na Ziemi, czy wrócił właśnie na e, Ziemię. Poza tym zobaczymy Broliego w wersji Super Saiyan pełna moc, Super Saiyan Kale w wersji Berserk. Poza tym zobaczymy Super Trunksa oraz Toppo. Toppo z kolei to jest też postać z Dragon Ball Super, ten gość z wąsami, który był przymierzany do zostania bogiem zniszczenia.
You win.
Kiedy opublikowałem poprzednie Fighterkowo, trwało Red Bull Kumite New York. Był to turniej, którego nie obejrzałem w całości, natomiast obejrzałem sobie poszczególne fragmenty i niektóre walki były naprawdę bardzo dobre, chociażby Panka z Meną R D. Turniej był prowadzony w systemie Single Elimination, ale pomimo tego nie zabrakło oczywiście emocji. Turniej wygrał wspomniany przeze mnie Mena R D, który w finale pokonał Amerykanina Nuckledu.
You win.
Obejrzeliśmy też pierwsze gameplaye z Fatal Fury, czyli nowej bijatyki od S N K i graficznie jest ciekawie, dlatego że postacie wyglądają trochę jak z komiksów, są bardzo mocno cieniowane. Według mnie to wygląda fajnie, ale może nie każdemu przypadnie to do gustu. Jeśli chodzi o reakcję graczy, bo to nie jest tak, że zobaczyliśmy tylko jakieś zwiastuny, wybrani gracze czy zaproszeni gracze przez S N K mogli właśnie pograć sobie w ten tytuł. Na razie ich opinie są dość pozytywne, no ale wiadomo, jak to jest z opiniami na początku, zwłaszcza w tak wczesnej fazie, kiedy gra nie jest dobrze znana. Dużo rzeczy może się podobać. Jak wyjdzie w praniu, zobaczymy, czekamy na to, aż więcej osób będzie mogło w tę grę właśnie zagrać.
You win.
A na koniec informacja, o której dowiedziałem się z serwisu with kropka p l, na który oczywiście zapraszam, tam newsy pojawiają się szybciej niż u mnie. Mayflash to jest firma, której arcade sticki na polskiej scenie były w miarę popularne kilkanaście lat temu, co wynika z faktu, że były one dość tanie i dość łatwe do zdobycia, były też one łatwo modowalne i Mayflash planuje wprowadzić na rynek swojego hitboxa.
Ja powiem Wam, że miałem jednego sticka Mayflasha i dla mnie przyciski, które są kwintesencją hitboxa, tam w tym właśnie arcade sticku były, jakby to nazwać, dość tępe, dość nieprzyjemnie się je wciskało, ale zobaczymy, może to już w międzyczasie zmienili i te przyciski w hitboxie lepiej będą się prezentowały. Natomiast jeszcze co do hitboxa, to już na media społecznościowe to wklejałem chyba na Twittera. Dostałem o, takie urządzenie o, do nagrania materiałów. E, oczywiście tam, gdzie będę te materiały nagrywał, będę w opisie podawał, czy też będę mówił, że to jest urządzenie, które dostałem, e, więc nie chcę, żeby to było traktowane jako materiał sponsorowany, ale tak czy inaczej będę się wypowiadał na temat tego, czy mi się podoba, czy nie. Szczerze, nie mam zamiaru robić takiej recenzji jako takiej, mówić Wam, że a wiecie co, no o, jest sprzęt super, dlatego że dostałem to urządzenie. Nie, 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 raczej będę chciał Was poinformować, jak się ten hitbox spisuje, więc mam nadzieję, że to się spodoba. Liczę też na to, że dostanę inne kontrolery do testów czy do prezentacji i też wtedy na kanale znajdą się odpowiednie materiały.
You win.
To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że materiały, które wrzucałem w ostatnich tygodniach, Wam się podobały. Nie wiem, czy utrzymam ten trend, że będzie się pojawiał jeden materiał dziennie. Myślę, że w pewnym momencie trochę przystopuję, bo no, jest to nieco zajmujące. Dajcie znać proszę w komentarzu, na jakie filmy liczycie najbardziej, które Wam się najbardziej podobały. Jeśli chodzi o serie, które pojawiają się na kanale stale, no to jest to oczywiście Fighterkowo w soboty o osiemnastej i Bita Godzina w środy również o godzinie osiemnastej. I jeśli chodzi o takie regularne serie, to jest na razie tyle. Czy w przyszłości będzie więcej? Zobaczymy, zobaczymy na ile czas pokaże. Na razie z tym czasem jest różnie, a myślę, że w przyszłości będzie jeszcze, jeszcze go mniej, więc na razie chyba tutaj trochę zwolnię z tymi filmami. Z racji tego, że za chwilę mamy święta wielkanocne, życzę Wam, no co, po prostu wesołego i smacznego jajka i nie oblejcie innych za bardzo w poniedziałek, a jak dobrze pójdzie, to w poniedziałek albo chwilę później na kanał trafi nowy poradnik do Tekkena osiem, tym razem e, rozmawiałem z Virgilem na temat Claudio. Dzięki, do następnego, cześć!